Dobra, poskaczę sobie tutaj, myślę, że będzie spoko. Kurde, daleki skok, mam nadzieję, że doskoczę. Dobra, lecę. O kurde, nie trafiłem! Ała! Wow, kurde, gdzie ja jestem? Upadłem chyba, pamiętam coś. Kurde, co jest? Czemu ja jestem Herobrinem? Halo, co się stało? Czemu ja mam tyle serduszek? Co jest? O kurde. Ej, jesteśmy jakimś Herobrinem na Bedwarsach. Ej, czekajcie, możemy latać? Patrzcie, możemy latać w ogóle. Wow, nie spodziewałem się tego. Kozacko, kurde, mordy, słuchajcie, no dobra, także witam was w dzisiejszym odcinku, z tej strony Kacperix, no i zostaliśmy dzisiaj Herobrinem na Bedwarsach, także myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Także zaczynamy sobie grać normalnie Bedwarsiki, mamy strasznie dużo serduszek, mam nadzieję, że wam nie przeszkadza to, że na ekranie jest tutaj właśnie tak dużo serduszek, mam nadzieję, że nie. Także co, lecimy sobie grać, nie? Myślę, że będzie spoko, zostaliśmy w ogóle Herobrinem, nie spodziewałem się tego po tym upadku. No, także nieźle, nieźle, nie? Mamy jakieś w ogóle supermoce, mamy jakieś <laughs> sto serduszek w ogóle na Bedwarsach, mamy, mamy flya w ogóle, tego flya może nie będę używać w ogóle, zobaczymy. Zaraz pójdziemy sobie do przeciwnika i będziemy go od razu atakować. Musimy sobie wygrać tą arenkę, bo jak nie wygramy będąc Herobrinem, to będzie naprawdę przypał, także, także lecimy sobie do czerwonego od razu. Nawet nie będę sobie wybierał patyka teleportacji, bo nam się nie przyda. Będąc Herobrinem możemy zrobić prawie wszystko. Patrzcie, jesteśmy prawie nieśmiertelni, można powiedzieć. Także naprawdę bardzo, bardzo, bardzo kozacko bym powiedział, nie? Dobra, także lecimy, lecimy. Czerwony, czerwony w ogóle chyba nie ogarnia, że ja tam do niego idę, także lecimy sobie go rozwalić na luzaku, nie? Dobra, dochodzimy już tutaj. Nie, on się zatrzymał w ogóle, czy on mnie zauważył, czy nie? Nie wiem w sumie szczerze. Dobra, tak sobie pójdę, kozacko. Dobra, jestem już u niego, jestem, jestem, słuchajcie. Mm, dobra, w takim razie co, lecimy go sklepać. Dobra, ty dedasz, ty dedasz, mordo, ty dedasz, ty dedasz. Dobra, ty zdedałeś, jest super. O kurde, słuchajcie, nie mam kilofa, nie mam kilofa, dobra, będę musiał kupić kilof. Czekajcie, muszę go zabić teraz. Muszę go zabić, bo nie mam kilofa. O nie, koleś ma w ogóle jakieś lagi. Co jest z tym kolesiem? O kurde, różowy. Różowy, patrzcie jak mnie bije różowy, co jest? Patrzcie co robi. Dobra, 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 dobra. Trzeba go zniszczyć, dobra, super. Teraz stąd uciekamy, także no musimy uciec. <laughs> Zabrało nam trochę serduszek, także... Także nieźle bym powiedział, nie? Ale na szczęście będąc Herobrinem mamy te serduszka, także kozacko, nie? Lecimy sobie w drugą stronę sobie pójdziemy, myślę, więc będzie spoko. Kupimy sobie kilof od razu na wszelki wypadek, jakiś T N T, żeby, żeby wysadzać po prostu im te bazy i będzie super, nie? Dobra, zrobimy sobie tak, to ustawimy. Kupię sobie jeszcze wełnę, bo na pewno się nam przyda. Na stówę się nam przyda, także dobra, pójdziemy sobie... O nie, różowy do nas idzie, patrzcie. Różowy, atakujesz Herobrine'a, różowy, naprawdę? Ja bym ci nie radził tego robić, no ale jak uważasz, różowy, jak uważasz? Ja bym ci tego nie radził robić, <laughs> bo i tak zginiesz, mordeczko, także... No dobra, lecimy sobie do różowego, lecimy, lecimy. Powolutku, dobra, ja ci różowy nie chciałem nic robić, ale skoro mnie atakujesz, no to...
No to przykro. O, <laughs> różowy sam spadł w ogóle, także pozdro bym powiedział. Dobra, to idziemy sobie do różowego, musimy go zabić, bo cały czas nam przeszkadza, także mamy problem, bym powiedział. Zielony, ja jestem zielony, łóżka mi nie zniszczyli, także jest naprawdę jak najbardziej okej. Dobra, różowy, zostaw, ja ci nic nie chcę zrobić, różowy. To ty sobie tam stój, różowy, a ja sobie tutaj łóżeczko zniszczę, dobra? Nic nie rób, ja sobie zniszczę. O, dobra. Bardzo fajnie, ja sobie łóżeczko zniszczę. No i niestety teraz musisz zdedać, różowy, no naprawdę bardzo mi przykro, ale musi tak się stać, sorry, bardzo ci przepraszam, ale niestety będąc Herobrine'em musimy tak zrobić, musimy tak postąpić, nie? Dobra, lecimy dalej, wrócimy sobie do mojej bazy. I ogólnie została drużyna żółtych, niebieskich oraz białych, także musimy ich wszystkich rozwalić. Naprawdę ten Herobrine jest kozacki, mamy takie moce, patrzcie, w ogóle możemy latać, to jest naprawdę kozackie, bym powiedział. O nie, tam jest żółty, patrzcie, tam jest żółty. Kurde, zniszczył nam łóżko. Dobra, lecimy go rozwalić, musimy go rozwalić teraz, bo on zniszczył nam łóżko. Jesteś niedobry, kurde gościu, jesteś niedobry, zniszczyłeś nam łóżko. Spadaj teraz stąd, mordo. Trzeba było nie niszczyć mi łóżka, dawaj, dawaj, spadaj, spadaj, spadaj. Kurde, no nie, no musimy go zabić, no bez przesady. Dobra. Musisz zginąć, żółty, musisz zginąć, nie ujdzie ci to na sucho. Dobra, podlecimy mocą Herobrine'a i będzie kozacko, dobra. W takim razie tutaj sobie lecimy teraz. E, zbierzemy sobie rzeczy. No i lecimy teraz na drużynę niebieską. Ja w ogóle nie mam łóżka, ale będąc Herobrine'em, yy, myślę, że na spokojnie to wygramy, ale zobaczymy, zobaczymy, nie? Dobra, także kupimy sobie jakieś rzeczy. Patrzcie w ogóle, dobra, kupimy sobie łuk, nie? Kupimy sobie łuk, to będzie dobra opcja. Czekajcie, o tak sobie zrobimy. Kupię sobie jeszcze strzały do tego łuku, dobra, jest super. dwadzieścia cztery strzały mam, także chyba wystarczy, nie? Dobra, słuchajcie, tam jest żółty, no i został biały oraz żółty, także na początek lecimy do żółtego. Jakoś się z nim troszeczkę zabawimy. Mamy super moce będąc Herobrine'em, także naprawdę bardzo fajnie. W ogóle patrzcie, zamieniłem się w Herobrine'a dosłownie, patrzcie, nawet mam jego skin, także, także no nieźle, nieźle bym powiedział wam, nie? Kozacko nawet. Także lecimy teraz sobie tutaj do żółtego. Zobaczymy, on tam pewnie stoi, patrzcie, jest tam, jest żółty, dobra, żółty, dedasz, patrz, spadniesz. Patrzcie, trafiłem go, <laughs> patykiem się tepnął, ale go trafiłem, no dobra, także super bym powiedział. Tylko żeby biały tu nie przyszedł, bo biały to w ogóle ma łóżko, także słabo bym powiedział, słabo. <laughs> Musimy mu zniszczyć te łóżko, czekajcie, zejdziemy sobie na diaksy. W sumie nie muszę zbierać tych diaksów, bo i tak do niczego mi się nie przydadzą. Pójdę sobie tędy, no i idziemy najpierw do, do, do białego sobie pójdziemy. Bo żółty to w sumie dobry gracz, ale muszę zobaczyć, kim jest biały, bo jeszcze go nie widziałem w ogóle na tej arence. Patrzcie, tu jest biały. Nie wiem, czy mi starczy w ogóle, mm, czy mi się tutaj starczy wełny, ale zobaczymy. Najwyżej kawałeczek sobie podlecę. Dobra, biały jest tam.
Wełny mi raczej nie starczy, dlatego kawałeczek sobie podlecę moją magiczną mocą, ale zobaczymy. Chyba że patyk teleportacji sobie wezmę. Zaraz, zaraz zobaczymy. Czekajcie, czy tutaj mam jakieś bloki. O tak, dobra. No to wezmę sobie patyk teleportacji w sumie, czemu nie? Będąc Herobrine'em mogę w sumie wszystko, także tak sobie zrobimy. No i teraz niszczymy mu te łóżko, także bardzo fajnie bym powiedział. O, no i super, biały nie ma łóżka, także kozacko. Dobra, lecimy teraz tutaj, oni tam pewnie się klepią już, zaraz ktoś kogoś zabije. No i będzie, czekajcie, czy biały jest tutaj? Białego tutaj nie ma. O kurde, prawie spadłem, prawie spadłem, ale na szczęście mam te serduszka Herobrine'a, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie bym powiedział, nie? Dobra, także lecimy ich teraz pozabijać. Czekajcie, kto został? Został żółty. O kurde, spadłem. Patrzcie, mocą Herobrine'a się uratowałem. Wiedziałem, że ta moc się przyda, bo myślałem, że spadnę, także bardzo dobrze, że mamy tą moc, że Herobrine ma tą moc, także super bym powiedział, nie? Dobra, lecimy sobie do żółtego. Żółty, ja naprawdę nic ci nie chcę zrobić. Patrz, pobawimy się z łuku. <laughs> Może ciebie trafia, a może nie. Także żółty, lecę do ciebie, mordo. Ro- dawaj, robimy klepę normalnie, czekaj, o, patrz. Cześć, a czemu ty mnie bijesz, czemu ty mnie bijesz? Ej, się nie bije Herobrine'a, no mordo, no. Na... O nie. Chciałeś zrzucić Herobrine'a? Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Czemu to zrobiłeś? O nie, będziesz teraz bity, nie. Czemu to zrobiłeś? Czemu tak postąpiłeś? Wytłumacz się teraz, proszę mi się wytłumaczyć. Będziesz teraz z łuku strzelany. Dobra, dobra, lecimy go zabić za to, co on zrobił. Po prostu nie można bić Herobrine'a, mordo, zrozum to, nie można go bić. Nie można, pod żadnym pozorem nie można zabić Herobrine'a, on jest po prostu niezniszczalny. I teraz zginiesz za to, co zrobiłeś, także, także żegnamy żółtego, żegnamy. Także wygraliśmy gierkę będąc Herobrine'em, także widzimy się już na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Dobra, słuchajcie, także dzięki za obejrzenie całego odcinka, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, no strzelcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej właśnie takich odcinków, w których zostaję właśnie różnymi tutaj, nie wiem, Herobrine'ami i różnymi innymi postaciami, także strzelcie tutaj jak najbardziej łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i wpadajcie przede wszystkim na Discorda, link macie w opisie, w opisie, a my widzimy się już w następnym odcinku, no i siema.